To nie świat cię męczy, to twoje ego gra w grę. Ego codziennie wpływa na twoje myśli i działania w sposób, którego często nie zauważasz. Na przykład, gdy porównujesz swoje osiągnięcia z innymi, ego podsyca twoje niezadowolenie, co prowadzi do niepotrzebnego stresu. Kolejnym sposobem, w jaki ego sabotuje naszą uważność, jest potrzeba bycia zawsze w centrum uwagi. Możesz zauważyć, jak ego namawia cię do wywyższania się w rozmowach, co powoduje, że tracisz z oczu prawdziwe znaczenie bliskich relacji. Trzecim działaniem ego jest unikanie odpowiedzialności. Gdy coś idzie nie tak, ego podpowiada, że winni są wszyscy dookoła, a nie my sami. To podejście sprawia, że nie uczysz się na błędach i powtarzasz je w kółko, blokując swój rozwój osobisty.